A on tak wstaje na równe no, re, ręce, nie? I mówi, a ja nie będę miał poduszki. Przebiera go tak gdzieś piętnaście minut to zajmuje już?
No tak, no. No krócej, jak piętnaście minut przebieram?
Słyszeliście sami, krócej. A ja potem <laughs> godzinę do półtorej usypiam młodego. Hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie, jestem Marta.
Krzysiu?
I jesteście na kanale Enjoyment, a dzisiaj czeka nas, nie zgadniecie. No to będą takie, powiem wam, że to będą dzisiaj takie opowieści dziwnej treści. Jak radzicie sobie w nocy z dzieckiem?
Znaczy tak, na początku było super, teraz pomału coraz jest taki, jestem bardziej, coraz bardziej zmęczony, tak czuję. Bo albo budzi mnie Mikołaj, albo budzi mnie Marta.
No to przestań chrapać, to się przestanę budzić, kochanie. Mikołajowi pasuje, że on chrapie, w ogóle nie zwraca na to uwagi. Przecież nie jest aż tak źle. Poprzednia noc była fatalna, a ta? Co w niej było? Nie rób tak, roz, rozbryzgujesz jak dziadek mróz.
Co w tej było nie, nie tak?
Co w niej było nie tak? No właśnie nie wiem. Twoja zgaga, ale to nie jest Mikołaj.
No właśnie, miałem taką zgagę dzisiaj.
<laughs> Jezus. Wziął i całe, całą noc narzekał, że jest zgaga i mówi, że sobie z dzieckiem nie radzimy. <laughs> A to ty miałeś zgagę, ty.
No miałem.
Ja się wyspałam.
No masz rację, to chodziło o zgagę.
Nie ma co już zwalać na dziecko. Akurat dzisiaj Mikołaj spał idealnie, bo zasnął o godzinie dziesiątej w nocy, po czym... Mam tutaj Mikołaja, więc muszę zerkać. Zasnął o dziesiątej w nocy, obudził się o drugiej, daliśmy mu zjeść, zrobił kupę do trzeciej. Ty już spałeś, bo ja go karmiłam i tak dalej. I obudził się o szóstej rano, siódmej.
A ja nie spałem przez całą noc, bo miałem zgagę, więc to, to nie jest tak, że ja spałem.
Za to chwilę temu dospał czterdzieści minut.
Tak spałem sobie z Mikołajem. Właściwie tak żeśmy zasnęli, że zapomniałem, że go tutaj mam, ale akurat się nie obróciłem na żadną stronę.
Ja wam mówię, że jak dziecko przetrwa z ojcem, to przetrwa wszystko. Taka jest prawda, <laughs> żeśmy to opanowali. Jak ja czasem... Dzisiaj yy, Krzyś próbuje... Następne pytanie jest, jak radzicie sobie z dzieckiem, więc yy, anegdotka idealna. Dzisiaj yy, mój mąż krzyczy do mnie z innego pokoju, bo przyniosłam mu ubranko body wkładane przez głowę i mówi, że to body jest strasznie ciasne, Mikołajowi głowa nie przechodzi.
No. Bo było! No nie chciała!
Ja przechodzę, a on zatrzasków nie podpinał i próbuje Mikołaja <laughs> przecisnąć przez to body. Ja mówię, to ma zatrzaski.
Ale te zaczaski były kolory body i w ogóle nie było widać tych zaczasków. Wiesz,
Do tej pory Mikołaj ma niezapięte zatrzaski, bo powiedział, że jest za ciasne. O Boże.
chodziło o to, że jak miałem to na szyjce tutaj, to wyglądało to tak, jakby to się trzeba było rozciągnąć, bo niektóre są takie do rozciągania, że są takie jakby zaszyte. Ale się nie dało tak przeciągnąć, bo jak pociągnąłem za główkę, ale gorsze, gorsze <laughs> w ogóle, ciebie nie było.
Ty, no może tak to, tak to zróbmy.
Czekaj, ciebie nie było.
No.
Gorsze było ubieranie, bo dała mi znowu takie samo body, no nie? Tak samo z...
<laughs> Co?
I normalnie, wiesz, przeciągłem przez główkę, ale tu mi się zatrzymało, no nie? I cały zamknięty, no nie? I on tam się już ciągnę i ciągnę, nie mogłem przeciągnąć tej główki. No serio. I dlatego później nie zapinałem tego, tego tutaj z boku, bo się zestresowałem, wolałem to zostawić. Niech, niech se nabierze powietrza młody. Biedny.
Rany boskie. A propos, jak sobie radzimy w nocy, wracając, że po, po raz dzisiaj Krzyś miał zgagę, no nie? Ale generalnie wygląda to w ten sposób, że y, mały się budzi, ja, budzi się Krzyś, idzie go przebrać, potem ja go biorę do piersi, odbijam, zasypiam, czyli Krzyś przebiera go tak gdzieś piętnaście minut to zajmuje już?
No tak, no. No krócej, jak piętnaście minut przebieram?
Słyszeliście sami, krócej. A ja potem <laughs> godzinę do półtorej usypiam młodego. Ale on jest niewyspany.
Ale mogłabyś go ciszej karmić, to...
No wyrwiesz.
No więc... Tak, no poczekaj, czekaj.
No, no.
A później jest tak, ona go pokarmi i go odkładamy, razem go odkładamy zazwyczaj.
Od dwóch dni odkładam go sama.
A czemu?
<laughs> No, no do czego zmierza ten, ten trochę?
No, ale wcześniej odkładaliśmy go razem.
No, no, dobrze, on jest taki trochę jakby pijany <laughs> przez ten brak snu. No.
No.
Do czego zmierzasz?
Do tego, że ja też dużo w nocy robię.
<laughs> No, no, bardzo. Przyszedł na przykład budzę go.
No a kto, kto, dobra, kto idzie robić mleko w nocy, jak, jak trzeba?
Budzę go. No ja, ty idziesz.
Ile razy byłaś ty robić mleko?
Ani razu.
Ile razy go przebierałaś w nocy? No jeśli jak ja byłem nie w stanie, to, to, to wtedy ty. Ale to trzeba było poświętować syna.
Wczoraj go, ja tą dużą kupę przecież przebierałam. Mikołaj zrobił taką kupę, że wszystko, ledwo pampers to pomieścił. A mój mąż co? Jak już jest sytuacja podbramkowa, weź stopy w kupie, stopy w kupie. No, no i, no i się ulotnił.
No. No bo...
Stał za drzwiami, żeby Mikołaj mu jeszcze rykoszetem nie walnął.
Na pewno robiłem coś bardzo ważnego. Pewnie miałem coś aktualnie przynieść i zawsze to tak jest.
<laughs> Wiecie, co robił bardzo ważnego? Rozespany. <laughs> Nie, albo ostatnio mieliśmy, ostatnio, ostatnio mieliśmy taką sytuację, że Krzyś właśnie świętował małego, no nie?
Chodź tu bliżej, będziesz nieostra.
Ja go budzę w nocy, żeby mi, bo Mikołaj wstał, ja go poprzebierałam i chciałam go nakarmić. Ale mam za mało poduszek i, i on mi zasnął na poduszce do karmienia, bo stwierdził, że mu się super śpi na poduszce do karmienia.
No bo jest taka wygodna, no.
I go budzę, no nie? Kurde, nie tak, spaliłam. Trzy i on ma swoją poduszkę do chrapania i strasznie chrapał. I ja mu powiedziałam, że budzę go, no nie, Krzyś, i mówię, że masz poduszkę do chrapania, daj mi moją, no nie? Nie dał mi. Za, bo coś tam pomruczał pod nosem, nie dał mi tej poduszki. No to zasnęłam na tej poduszce do chrapania, no nie? W nocy go budzę, żeby mi dał poduszkę, no nie? Swoją. A on tak wstaje na równe no, ręce, nie? I mówi, A ja nie będę miał poduszki. Normalnie cała noc to była polemizacja odnośnie poduszki Krzysia. Albo, że mówię mu, żeby mi podał, bo zrzucił ją w ogóle z łóżka. Podaj mi poduszkę. A po co ci? Śpię. Daj mi spać. Śpię. No, także takie jest sytuacja. Co ja dzisiaj zrobiłam w nocy? Aha, poprzedniej nocy Mikołaj strasznie nie spał. Przez trzy cztery godziny nie spał w nocy.
A, no tak.
I jak go na chwilę udałam go Krzysiowi, bo już chciałam się trochę drzemnąć, bo byłam nie do życia, już go nie miałam trzymać.
Na chwilę. To było bardzo długo. No i sobie tak siedzimy, siedzimy z Mikołajem. Min, minęło tam, nie wiem, godzinę.
Mhm, piętnaście minut.
O, dla ciebie. <laughs>
<laughs>
No i ten. I, i dostał czkawki, no nie? Więc wiadomo, najlepiej to mamusie na, na, na czkawkę dać, no nie?
Cyca. No.
I ja do Marty, mam, Martuś, trzeba go dać cyca, bo on ma czkawkę, no nie? A Marta, nie, ja jeszcze potrzebuję snu, ja nie mam czasu, ja jeszcze chcę spać, ja nie mam czasu, ja chcę spać.
Bo byłam taka wykończona, bo on późno zasnął, potem pospał dwie godziny i znowu nie spał. Akurat taką miał noc, czy coś tam mu nie pasowało. No i tak chciał chociaż pół godziny nie drzemnąć, nie było czasu.
Ale radzimy sobie świetnie.
Tak, super jest. <laughs>
Polecamy.
Świetna sprawa. <laughs> Kawa, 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 kawa.
Ty nie możesz tyle kawy.
Uznaliśmy, że to nie ma znaczenia. Wczoraj już
<laughs> Jak uznaliśmy? Po prostu <laughs> poszliśmy na lody i przez przypadek właściwie wziąłem Marcie kawowe, bo nie wiedziałem, bo to się nazywa flat white, czy coś tak flat, flat white, jakieś takie lody.
uznaliśmy. Co? White, white coś tam, fla, tak.
I akurat takie, akurat takie Marcie wziąłem gałkę.
U nas w Ekspresie nie ma takich lodów, znaczy...
Jak zobaczyła, że to jest z kawą, to normalnie...
No, wsadziłam tak, całego. E, czy Krzyś opiekuje się dzieckiem? No.
Tak, opiekuję się dzieckiem normalnie. Normalnie go przebieram, yy, walczymy niejednokrotnie o to, żeby przeżyć.
<laughs> Tak. Bardzo często, właściwie za każdym razem.
No.
Bo dzisiaj właściwie zasnęli tak, że ja nie mam pojęcia, jakim cudem Mikołajowi było wygodnie.
Było nam bardzo wygodnie obojgo.
<laughs> No tak sobie śpią.
Tak sobie spaliśmy razem.
Nie, Krzyś generalnie robi wszystko i, i na przykład weźmie i go nakarmi, po czym Mikołaj się zakrztusi, a on weź, weź, co mam zrobić? Albo jak sobie odbijają, na przykład po karmieniu, to mówię mu, żeby go odwrócił na brzuszek, a Krzyś po prostu tak mu jest wygodniej, bo nie może go obrócić bardziej.
No bo nie, bo...
Akurat tu się boisz.
Nie, bo to jest jeszcze tak, że on jeszcze jest malutki. Ta główka jeszcze mu tak trochę goni. Więc jak, jak to tak trzymasz i chcesz to tutaj tak dać, to zazwyczaj jego główka tak...
No, <laughs> bo musisz mu chwycić tę główkę.
Jak mu chwycę?
Ręką, masz większą rękę niż ja, chwycić po prostu i ją przytrzymać, jak ją kładzie.
Ale jak? To już wolę się ja się pochylić do niego i się z nim wyprostować.
Tak też być może.
No. Ale teraz na to wpadłem. <laughs> Wcześniej było...
<laughs> Jezus. No.
O,
Yy, także tak, Krzyś się opiekuje cały czas, daje radę sobie, sobie i żyją w dwójkę, oboje żyją. A ja mam niezły ubaw przy tym.
Marta, Mar, Marta, Marta też się opiekuje.
Ja też, czasami też po prostu, na przykład odbijam, no, no, no.
Czasami się też opiekuje. Ponieważ czasami też.
Nie słyszałam, co powiedziałeś, nie rób ze mnie wyrodniej matki.
Nie, jesteś wredną matką.
Na przykład wezmę, bo, bo go wezmę do odbicia, no nie?
No.
I Mikołaj lubi sobie tak podnieść głowę i tak patrzeć, no nie?
No. Aha.
I czasami tak mu straci już chęć podnoszenia głowy i tak piździ <laughs> głową. A ja mam, wiecie, zęby duże. I to tak cały czas tak przy dziecku siedzę, żeby przypadkiem o zęba nie walnął. Bo tak zrobiłam z moim bratem, że kiedyś tak przypiździł mojego zęba, że mu zęba na czole odbiłam. Siekacza.
Siekacz.
No. Dobrze, jak długo utrzymywało się znieczulenie, czy w domu coś czułaś? W domu byłam na tabletkach.
Tak, przez cały czas, chyba przez ile? Tydzień? Brać, brać, ta, brać tabletki.
No, jakoś tak. Potem już zapominałam o tych tabletkach, ale najlepsze to były zastrzyki.
O, zastrzyki, no.
Zastrzyki. Yy, przeciw yy, zakrzep...
Te tężcowi.
No, ten... <laughs> Zakrzepowe, tak, bo ja też to dostałam po tym cesarskim cięciu.
No.
Patrzyłam, jak idzie. <laughs> Przeciwzakrzepowe takie ten. One były bite do brzucha. Ja powiedziałam, że sobie tego nie zrobię, bo mnie to boli w ogóle strasznie i że Krzyś ma to robić, no nie? Instruowała go jego mama, moja mama, no i Krzyś mi miał wbić ten zastrzyk.
Nie opowiadaliśmy tego już?
Ale nie, chyba. Nie. Nie wszystkim żeśmy to opowiadali, tylko nie im.
Nie wam nie odpowiadaliśmy. Ja myślałem, że wam opowiadaliśmy. No dobra, to opowiadaj, no.
No.
Opowiadaj.
No ale to, to, no to dawaj.
No, no.
Ja już nakreślałam sytuację.
No dobrze, no to są takie zastrzyki, takie małe, wyciąga się igiełkę, no nie, i masz tylko wbić i wcisnąć.
Leć. Tylko bez powietrza.
Tak, najpierw musisz wycisnąć <laughs> powietrze, bo można zabić. Ale wyciskałem. Żyję. No, więc tak.
Wiecie, jakiego miałam obsrańca, jak, jak patrzyłam na tą igłę? No dobrze.
Opowiadaliśmy to.
No to powiedzmy jeszcze raz, bo to jest świetna historia.
Najwyżej powiedzieć, że to opowiadaliśmy.
No dokładnie, my jesteśmy zmęczeni trochę, ale no.
Rodzicielstwo jest super!
Ajajaj.
No, więc... Ja bo jestem przekonany, że to mówiliśmy, ale dobra.
Nie, ale przy czym? Przy czym nie było takiego... <laughs> Ja to mam wszystkie pytania, a nie, nie ma tej pierwszej kartki.
No dobrze, więc biorę tą, tą strzykawkę po raz pierwszy, no nie, Marta taka cała zeschizowana, no nie, ja bardzo spocony i, i wystraszony. <laughs> Wbiłem to w brzuch.
Ale on to wbijał jak strzałki w, ta, w tą tarczę taką.
Wbiłem to w brzuch, a ta się zaczęła śmiać.
Bo miał, widział kropelki potu na czole i wytrzeszcz.
A jak ona się zaczęła się śmiać, tak, tak cały brzuch
No bo wiecie, musiałam się inaczej spać, bo jeszcze mnie bolała ta blizna i, i śmianie było ciężkie. A jak mnie zaczęło boleć, to zaczęłam się śmiać jeszcze bardziej w panice, no nie?
I ta igła mi wypadła, znaczy igła, cała strzykawka z igłą mi wypadła z tego brzucha.
Bo mój mąż... Bo mój mąż zamiast wbić mi ją, to wiecie co zrobił? Ja z tą igłą w brzuchu, on tak... <laughs> A mi ta igła tak poleciała, potoczyła się pod stolik, dobrze, że robot jeździ i czysto było. Nie, na początku mój mąż wziął i tak oktanisept, ps, ps, no nie, wszystko zdezynfekowane, super, super, a potem igłę spod stołu żeśmy <laughs> i wbijamy. Jesteśmy tępe cioły. Dobra, następne. Czy czułaś zastrzyk do kręgosłupa po porodzie, bo mnie kręgosłup boli podczas zginania? Nie, na początku nic nie czułam, nic nie czułam, nic nie czułam, nic nie czułam. Drugi dzień, znaczy po powrocie do domu, ja się w pewnym momencie zgięłam i mówię do mojego męża, że chyba Mikołaj jest cięższy, bo mnie kręgosłup boli. I w takim, że ja go odkładam do łóżeczka, to, <laughs> to przez to. A potem tak myślałam nad tym intensywnie podczas prasowania i stwierdziłam, że to tylko w tym jednym miejscu pomiędzy dwoma kręgami, że to chyba jest zastrzyk do kręgosłupa.
Że to tylko w tym jednym miejscu. No.
Jeden dzień mnie bolało.
No, ale bolało, bolało, no.
No ale bolało mniej, bo cały czas mówiłam, że to przez dziecko, no to pierwsze efekty, skutki macierzyństwa, co nie? Czy mogłaś chodzić w domu po schodach?
Mm.
Tak.
Yy, tak, właśnie o to, o to nam chodziło cały czas. I to było to pytanie też. No.
No raz prawie nawet spadłam, <laughs> bo się uślizgłam, ale sama.
Nic nie wiem.
No to dobrze, no to już wiesz. Ja tak lubię.
Na chwilę spuścić z oka, to se krzywdę narobi. Zgagę mam znowu.
Jezus, nie! No to teraz nie jest moja wina, bo wczoraj zgagę zwalił na, na to, że na moje bułki.
No, no, no bo zrobiłaś mi te bułki.
Dzisiaj ty gotujesz.
Mi zrobiła pyszne bułki, mi zrobiła. Ale kurczak był może długi czas w lodówce.
<laughs> Długi kurczak w lodówce.
Długi czas powiedziałem w lodówce.
No, nie, wszystko było dobrze z tym kurczakiem i ja <laughs> go zjadłam.
Ale drugiej bułki już nie zjadłaś, już, już byłaś taka...
Nie, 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 bo ja, bo ja na diecie jestem, ja chcę schudnąć, tylko dlatego.
Aha, to dlatego, nie, nie dlatego, że wątpliwej jakości był kurczak.
Nie, absolutnie, absolutnie, ja w ogóle nic nie jem, bo jestem matką karmiącą, <laughs> nie jem nic zepsutego. Nic zepsutego nie jem, nic.
Boże. No, więc tak. A wczoraj wypiłem mango, sok i, i tak mi trypił czymś. Był, był taki niedobry, no nie?
A nie wiem, ja go wypuściłam.
Ta wypiła, mówi, że dobre, a mi to nie smakowało i tak nie wierzyłem do końca, ale wypiłem. I tak mi było źle w nocy.
Ale ja w ogóle y, mam słaby y, smak teraz i ja tak zjem coś, a potem jemu daję i na przykład już zjem, zjem z czymś całą kromkę chleba, no nie? I tak biorę tą drugą i tak kurde, chyba coś nie tak. Daję mu spróbować i on mówi, ty, ta szynka już jest niedobra. <laughs> A ja ją całą zeżrę, no.
I tak to ja ostatnio zażarłam.
Tak, no. Nie wiem, co chwilę coś, coś wyciągasz z lodówki, wiesz?
No stop tak mam. Co chwilę coś. No.
Akurat Martusia jest teraz aktualnie najlepszym odszukiwaczem zepsutych rzeczy w lodówce, bo...
Wszystko co zepsute, nadpsute zjem.
Ale najlepsze to, że ona sobie z tym zrobi jedzonko, no nie? <laughs> Posmaruje.
No ja, ja, ja to zjem i kapnę się dopiero jak już zasycę się pierwszy głód.
Na, os na, na ostatnim gryzie. Ty, to jest na pewno dobre, no nie?
Śmierdzi, <laughs> śmierdzi mi.
Ore.
<laughs> Dobra.
Następne pytanie.
Czy często wstajecie do Mikołaja?
To jest różnie, w zależności od dnia, no nie?
Znaczy nie, zawsze wstajemy w nocy raz. Tak szczerze mówiąc, bo my idziemy spać y, wieczorem. O ósmej zaczynamy kąpanie.
No.
On ma akurat wtedy taki czas, że jeszcze mu się spać nie chce.
No to masz, no to masz ósma, później masz dwunasta.
Nie, nigdy nie wstałam o dwunastej.
O drugiej.
Bo zasypia gdzieś koło dziesiątej.
No.
Po tych wszystkich, wszystkich pobawieniach się, bo on akurat tak wychodzi, no nie wiem. No ale zasypia o dziesiątej, budzi się o drugiej.
No, a później?
O szóstej.
A nie, bo, aha, bo to... No bo to jest też tak, że, że wszystko, wszystko trwa.
Bo czasami jest...
Bo to nie jest tak, że wiesz, że jak się obudzi o drugiej, to drugiej pięć już śpi.
No.
Wiesz, że możesz liczyć sobie, że spałaś cztery godziny, choć tak nie spałaś, bo tak naprawdę to cię oszukuje, bo to trwało dwie godziny, więc zasnęłaś o czwartej, o, o szóstej się budzisz, bo już trzeba, no.
I narzekałeś na zgagę. Dobrze śpi Mikołaj. I naprawdę ja sprawdzam to na zegarku, bo akurat to sobie monitoruję. I wszystko jest dobrze.
Znaczy ja wiem, że on dobrze śpi.
Godzinę.
My źle śpimy.
Godzinę to czas. Może być o wiele gorzej.
Zaczynamy mieć dwie wersje.
No bo nie ma aż tak źle. Jezus, ja dłużej z nim jestem, a on jest bardziej niewyspany. Jeszcze, jeszcze się dosypia.
Jak jesteś z nim dłużej?
No bo dłużej nie śpię, bo ja nie mogę spać, zasnąć se z nim, jak go mam przy cycu albo go karmię.
Spróbuj.
To dzisiaj, dzisiaj ja go przebiorę w nocy, dobra, i położę się spać, a ty go nakarmisz, odbijesz i uśpisz.
No. Dobrze.
I zobaczysz, ile trwa.
Dobrze.
Dobrze?
Dobrze.
Dobrze, wymieniam się. W następnym odcinku powiem wam, jak poszło.
I czy się wymieniliśmy?
No <laughs> właśnie, właśnie.
Bo ja też muszę przemyśleć, to tak nie jest taka decyzja szybka.
<laughs> Następne pytanie jest dobre. Czy masz jakąś specjalną dietę? No to już wiecie.
<laughs>
Dieta po terminie. Lekko po terminie.
Także to wszystko.
Mamy nadzieję, że się uśmialiście trochę. Żegnamy się. Do zobaczenia w kolejnym. Pa! Wpadajcie też na Enjoyment Family.
Aktualnie mam zgagę, nie dam rady ćwiczyć.
<laughs> Nie wiem, z czego ta zgaga. Z czego ty możesz mieć? Co ty piłeś? Co ty piłeś dzisiaj? Co piłeś też wczoraj? Piłeś znowu to mango?
Nie, nie wiem, gdzie ona jest. Ty je pewnie znajdziesz.